Euroregion Śląsk Cieszyński jest jednym z młodszych euroregionów na polsko-czeskim pograniczu. Powstał dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku z chwilą podpisania umowy pomiędzy Stowarzyszeniem Rozwoju i Współpracy Regionalnej olza i Regionalni Strużeni pro czesko-polską spolupráci Tesińskiego Sleska. Jednakże myśl o jego utworzeniu pojawiła się już kilka lat wcześniej, w wyniku przeobrażeń po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym i dobrze rokującej polsko-czeskiej współpracy. Euroregion wspiera szeroki wachlarz działań na rzecz blisko sześćdziesięciu samorządów i sześciuset tysięcy mieszkańców w różnych obszarach tematycznych, od kultury, sportu, turystyki poprzez transport, planowanie przestrzenne oraz ochronę środowiska naturalnego i bezpieczeństwo publiczne.
To jest potencjał, który został wypracowany przez ludzi tu żyjących.
My se nemusíme milovat, ale musíme spolupracovat, abychom se měli lépe.
Myslíme si osobně, že jsou rozdíly mezi náma a ono zjistíme nakonec, že ten rozdíl není.
To polega na budowaniu mostów, na budowaniu zaufania, na zwalczaniu stereotypów.
Pro mě to znamená osobně to, že v území rozhodují lidé, kteří mají znalost toho území, a to je velice, velice důležité.
Těmi prvními možná bořiči hranic byla kultura, byla to solidárnost česko-polsko-slovenská.
Zawsze, kiedy człowiek podchodził do granicy, miał jakąś dawkę stresu.
Niezbyt chętnie wracam pamięcią do tego, co było.
Rodiny, které bydlely od sebe dvě stě metrů, museli objíždět sedmdesát pět kilometrů přes Těšín dokola, aby se mohli setkat.
To po prostu wstrętne, to było, to było upokarzające i, i, i świetnie, że tego nie ma.
W obecnych czasach życie na pograniczu ma wiele zalet.
Dneska je to úplně o něčem jiném, protože hranice už nás nedělí.
Po vstupu do zóny Schengenu se nám otevřely daleko větší možnosti.
Ta granica powinna być taką barierą, która nie sprawia przeszkód.
Dokonce když jedeme někde mimo Evropskou unii a tito mladí lidé vidí tu hranici, tak je to pro ně velký zážitek.
Cieszę się, że ja mogę mieć takie porównanie tego przeskoku cywilizacyjnego, można by tak powiedzieć.
Współpraca euroregionalna jest bardzo potrzebna.
Przez tą współpracę zyskujemy wiele przyjaźni, ale również inwestycji, które dzieją się na naszym, w naszej gminie, jak również po drugiej stronie w Czechach.
Euroregion je vnímaný v našem Okolí především díky tomu, že jsme administrátorem fondu mikroprojektů, což je takový, dá se říct, náš nejdůležitější, největší projekt.
Mikroprojekty to są ludzie.
Mikroprojekty generalnie budują współpracę między społecznościami po obu stronach granicy.
Te z pozoru małe działania, one przekładają się na rozwój naszej gminy.
Spotkania mieszkańców, plenery rzeźbiarskie, plenery malarskie, warsztaty.
To są różnego rodzaju wystawy, zawody sportowe.
Dzięki współpracy w ramach mikroprojektów transgranicznych nasza gmina miała możliwość zrealizowania wielu ciekawych inwestycji służących nie tylko mieszkańcom.
Ani oni, ani my jsme moc peněz neměli, ale díky tady tomu prvnímu projektu Euroregionu se nám podařilo nějaké ty peníze získat.
Dzięki tym środkom można zrealizować naprawdę bardzo fajne rzeczy, inwestycje.
Ty změny jsou obrovské a očividné.
Za to jsme moc rádi.
Wiemy, w jakim kierunku możemy dalej współpracować.
Nawiązały się przyjaźnie i te przyjaźnie do dziś trwają, także ma to faktycznie sens.
Mile spędzamy razem czas, raz po stronie czeskiej, raz po stronie polskiej.
Euroregion je nedílnou součástí a jeho potřeba.
Tak naprawdę niewiele nas dzieli.
O to partnerství, spolupráci a ty pěkné vztahy je třeba pečovat.
Ta współpraca musi pokraczować i pokraczuje.
Ta idea współpracy euroregionalnej, którą, nazwę to ojcowie założyciele, określili dwadzieścia lat temu, wciąż jest aktualna.
Euroregion Śląsk Cieszyński od ponad dwudziestu lat podejmuje różnego rodzaju działania na rzecz rozwoju obszaru przygranicznego. Przez ten czas udało się zrealizować mnóstwo przedsięwzięć, których efekty są widoczne w skali lokalnej, regionalnej i międzynarodowej. Szczególną rolę odgrywają fundusze mikroprojektów, które stwarzają możliwości wspierania pomysłów innych podmiotów zaangażowanych we współpracę polsko-czeską. Do tej pory Euroregion zrealizował lub wsparł kilkaset projektów w różnych dziedzinach wartych ponad sześćdziesiąt milionów euro. Dzięki współpracy z licznymi instytucjami partnerskimi z kraju i zagranicy systematycznie realizowane są wysokiej jakości projekty oparte na wiedzy i przenoszeniu dobrych praktyk z innych regionów granicznych. Jak widać, dwadzieścia lat współpracy euroregionalnej przyniosło liczne rezultaty, wciąż jednak tak wiele jest do zrobienia.